Wcho- Dobra, wchodzę na pyka. Co tu jest? Co to jest? Dobra. Z- muszę zapoznać się z zasadami eventu. Więc wszedłem na Discorda pykmc i dowiedziałem się, że dodali aż dwie eventówki. Hydrę i Kretowiert. Potrzebuję zdobyć jedną eventówkę, Kretowierta albo Hydrę i srebrną muszelkę. Teraz będziemy grać na strefie eventowej i będziemy zbierać na mm, osiem na złotą muszelkę. Z, z racji, iż mam rangę pirat, która daje duży przywilej i a także, tak jak widzicie, tak przy niku. Więc teraz się wyciszam i przyspieszam iks szesnaście i zobaczcie, co się działo.
Siema widzowie, szybka akcja. Mamy tutaj upiorne trampy, na które nas stać. Więc wpisuję ukośnik ach najwyższej ceny. Klikam tutaj i mam. Mamy upiorne trampy, widzowie. Pokażę wam, jak one działają. Mogę tak podskakiwać. To są według mnie, to jest według mnie najlepsza eventówka. I mamy zada- odhaczone zadanie, bo mieliśmy zdobyć jakąś eventówkę. A to jest mega dobra eventówka. Mamy cooldown piętnaście sekund. Mogę nawet tego używać na spawnie, co jest rzadkie w przypadku eventówek. Są to najlepsze buty na serwerze. Niestety brakuje mi tutaj... Nie, tu nawet ksiągi nie ma. No to to jest mega dobre. Widzowie, teraz robię następne wyzwanie, jakim jest dalej muszelki. Zobaczycie, jak mi poszło.
Jak widzieliście na przebitkach, zdobyłem dwa staki muszelek. Co się równa z tym, że stać mnie na srebrną muszelkę. Biorę dwa staki muszelek. Wiecie, jak mnie to boli? Ja bym mógł to otworzyć i mieć więcej niż ta muszelka jest warta trzy razy. Zrobiłem. Dobra. Jak ten klip nie wyszedł, to ja się... Więc mam muszelkę. I ona będzie dla was, wystarczy napisać swój nick, jak dobijemy stu subskrypcji. Nie będę dał miliona wymagań, tylko sto subskrypcji, bo to jest mój cel od zawsze, no. I tyle. Teraz zobaczycie, jak zdobywam kretowierta, bo naprawdę ten odcinek by musiał trwać sto godzin, abym uzbierał na hydrę, bo no to jest najrzadszy item na tym serwerze, nie? To się, się równa tak jak trafienie w pierwszej skrzynce w C S-ie kosy. Więc no... To nie ten. Więc widzimy się, jak to zrobię. I siema widzowie. Znalazłem typa, który za trzydzieści pięć ka chce mi sprzedać kretowiert. M S G.
Dobra. Dobra, mamy typa z kretowiertem. Sprzedaję jedną z moich ostrzałek. Już po ciul mi to. Ja chcę tylko zrobić te wyzwanie. dwa tysiące. Wystaw jeden, dwa tysiące. M S G. Dobra, widzowie. Jak to się uda, to jestem uradowany. Dobra, mam pomysł. Sprzedam połowę tych refów. tysiąc dwieście. Dobra. Sprzedam jeszcze przy okazji. To nie. Diamentowy kilof ten. Dobra. Dwa takie kilofy sprzedam. I teraz błagam, niech coś się sprzeda. Ten kretowiert to jest...
Dobra. Napiszę mu. Mam kretowierta. Dobra. Mam kretowierta. Przypominam wam jeszcze tylko o konkursie. Wystarczy napisać swój nick. Jak dobijemy sto subów, to piszcie nick. No i ja lecę się odkuć, bo straciłem tyle kasy. Pa!